Właśnie dowiedziałem się, że przeszukano dom, w którym mieszkał świętej pamięci generał Wojciech Jaruzelski. To macie Państwo typowy przykład kretynizmu polskiego. Przeszukiwanie tego domu to jest pewien drobny nietak oczywiście, ale gdyby to zrobiono dwa tygodnie temu, bezpośrednio po tym, jak pojawiła się pani afera z panią Kiszczakową, to miałoby to, by to jakiś sens. Natomiast obecnie po dwóch tygodniach, kiedy się mówiło, że się przeszuka domy pana generała Jaruzelskiego i inne, no to robienie teraz tego przeszukania jest, szczerze mówiąc, jakimś nieporozumieniem. No tak właśnie działa w Polsce system sprawiedliwości, tak działa policja, o czym miałem się niedawno sam okazję przekonać ku swojemu bolesnemu zdumieniu. Także, także to, to, to wszystko się sypie. Ja dam Państwu taki przykład z trochę innej, innej branży. Otóż parę dni temu, jadąc w drugą stronę, słyszałem w radio dwie panie, które ostro dyskutowały na temat jakiegoś ronda, nie pamiętam w jakim mieście, nie ma żadnego znaczenia, i mówiły, <coughs> trzeba będzie, rondo oczywiście już jest, ono działa, no ale trzeba będzie zrobić projekt przejść na tym rondzie. Ten projekt to trzeba opracować, trzeba skonsultować, no i to w tym roku się już nie da, ale już w przyszłym roku to przypuszczalnie te przejścia na jezdni się uda namalować. Otóż, proszę Państwa, w normalnym kraju, jak trzeba zrobić projekt przejść w okolicy ronda, to przychodzi jeden facet, ogląda przez pół godziny plan tego ronda, myśli przez parę godzin, potem siada przez cały dzień, pijąc sobie wódeczkę czy zagryzając coś tam i przez dzień obserwuje, jaki jest ruch na tym rondzie, i po dwóch dniach, po dwóch godzinach pracy następnego dnia projekt przejść jest gotowy i od razu ludzie po trzech godzinach go malują. Sytuacja, w której nie można przejść, namalować na, na jezdni, bo trzeba studiów trwających ponad rok, jest sytuacją paranoiczną. Dlatego powtarzam. Kraj, w którym ja chciałbym żyć, to jest kraj, w którym prawo stanowią ludzie starsi, stanowią jedną ustawę rocznie, może dwie ustawy rocznie, bo ludzie starsi nie są skorzy do robienia, do robienia niepotrzebnych ustaw. Natomiast wykonawstwo, egzekutywa leży w rękach ludzi młodych, dwadzieścia pięć lat, trzydzieści, którzy to robią błyskawicznie, szybko. Czasami się pomylą, to trudno. Lepiej podjąć błędną decyzję, ale jakąś decyzję, niż nie podejmować decyzji przez yy, wiele lat. Ja Państwu na zakończenie tego wszystkiego podam pewien przykład. Otóż yy, w niepamiętnych czasach, czyli to będą lata siedemdziesiąte wczesne, kiedy doszedł do władzy towarzysz Gierek, postanowił wybudować obecną trasę łazienkowską.
O, i, i ta trasa, nawiasem mówiąc, była projektowana jeszcze przez świętej pamięci Stefana Starzyńskiego przed wojną, przed wojną, no ale no i w związku z tym zostawiono taką wyrwę na ulicy Marszałkowskiej, że nie, że nie burząc domu, można było tę trasę tamtędy przeprowadzić. No i to był taki wielki triumf myśli planistycznej, że patrzcie, jak się planuje dalekosiężnie, no to dzięki temu y, już nie trzeba było burzyć tych domów, od razu trasę się buduje. A ja sobie zadałem trud. Tak sobie policzyłem, że gdyby ludzi, którzy codziennie musieli dojeżdżać do Warszawy, bo nie było dla nich miejsca w Warszawie, musieli dojeżdżać spod Warszawy i wybudować tam te cztery bloki i tam umieścić, to by się dwa razy opłacało te bloki postawić, zburzyć, postawić, zburzyć, jeśli później czas, jaki ci ludzie tracili na dojazd do Warszawy, bo time is money, czas to pieniądz, prawda? Czyli lepiej było się nie planować tego wszystkiego, tylko wyburzyć domy, a, a pozwolić ludziom w tym czasie żyć. Zbyt długie planowanie powoduje, że nie podejmiemy, nie podejmujemy racjonalnych, szybkich decyzji. Ja chcę żyć w czasie, w kraju, w którym będzie się podejmowało właśnie racjonalne i szybkie decyzje. To wszystko, proszę Państwa, przepraszam, że nie mówię nic o, o Unii Europejskiej, ale dopiero w tej chwili spóźniony do Unii dojechałem, więc nawet nie wiem, co się tutaj dzieje, nie wiem, co tu zrobili pod moją nieobecność, więc mówiłem o sprawach krajowych. Dziękuję za uwagę.